Jest chyba już wygrane, tak mi się wydaje. pięć sekund. trzy, dwa, jeden. Nie wierzę. Siemaneczko, ja jestem Janosman i witam was w następnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku bijemy sobie jedenaście tysięcy pucharków. Ten odcinek najprawdopodobniej widzicie tydzień po tym, jak mogliście zobaczyć odcinek z bijania dziesięć tysięcy, ale bijam to po jakimś tygodniu i czterech dniach od czasu, jak biłem właśnie dziesięć tysięcy, czyli w niedzielę. Najprawdopodobniej, przepraszam, że się mylę, wbiję to, to znaczy zobaczycie to w poniedziałek. Znów się mylę, o co chodzi. Co by nie było, jak widzicie, mam e, dużo mniej star pointsów, czyli dziesięć tysięcy i dokładnie też dzisiaj pojawi się odcinek po tym najprawdopodobniej z grania skinem, którego właśnie kupiłem. Nie będę wam w tym momencie zdradzał, żebyście go obejrzeli. Mm, Okej, a więc już bez żadnego przedłużania lecimy do grania zbioru klejnotów, ponieważ pomyślałem, że właśnie tam sobie wbiję jedenaście tysięcy pucharków. Ej, zobaczcie! Drużyna samych legend. Ej, nie no, tak, że... I to pewnie randomy obaj. Jak tak, to no naprawdę ciekawa <laughs> drużyna tak na jedenaście ka, jak dla mnie bardzo spoko. Jak dla mnie bardzo spoko, jak tu wygramy oczywiście. I jak nie, no to trochę gorzej. Nie oszukujmy się. Ten Leon tam dość mocno ich jedzie, ale sam tutaj prawie ginie, no i Tanita nas tutaj mocno porobiła. Trzeba przyznać. Ładnie się tutaj zagrała, ten Leon ucieka, ale pewnie i tak zaraz go zabiją. Coś tak myślę, ale zobaczymy zaraz, jak to będzie. Dobrze, że tutaj ten Leon nie wyszedł i nie wiedzą w tym momencie dzięki temu, gdzie jest. I zabiją tutaj Poco. Okej, bardzo ładnie tutaj gra, naprawdę. On tą niewidkę ładnie tutaj daje. Okej. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa, bo już nie sprawdzałem dokładnie. Kurde, Tanita, a ja mam tak mało H P, nie? Dobra. W chwilę mnie już zabijają oczywiście. O nie, najgorzej tutaj Leon podjechał w tym momencie, ponieważ miał yy, właśnie tutaj pokoleczenie. A więc no, wybrał sobie średni moment. To jest ten gościu. Nie, dobra. Mm. Ten. Tutaj, jejku, jak on był. W ogóle zobaczcie, Leon ma y, dziewięć gemów. To jest już chyba wygrane, moi drodzy. trzy H P Crow. Co się w tej grze dzieje? Ta gra jest dziwna. Chyba to jest już wygrane, moi drodzy. Dobra, to jest chyba już wygrane. Tak mi się wydaje. pięć sekund. trzy, dwa, jeden. Nie wierzę w tą grę. Dobra, ta gra jest dziwna.
Ta gra jest dziwna. Mega dziwna. Nie wiem, jak to się dzieje w tej grze. Nie, naprawdę. Nie komentuję tego, okej? Nie, więcej już... Nie, dobra, to jest dziwne. Zresztą skomentowałem to. Po prostu nie ogarniam. Jak, jak, takie, jak to się dzieje w tej grze? Przecież to już było po czasie i to nawet, nawet dość dużo. Ale tutaj Crow ładnie zagrał. Dobra, to jest wygrane. Przepiękna gierka. Okej. Mamy jedenaście tysięcy po bardzo ładnej grze. Trzeba przyznać, że tutaj team był świetny. Leon i Crow i Spike. No nieźle naprawdę. Tak Team Legend właśnie tutaj na dziesięć ka. Mega fajnie. No, no to może wyjdźmy i zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście jedenaście tysięcy jest bite z pięćset golda? trzysta, okej. Bardzo, bardzo spoko. Równiutko jedenaście tysięcy i bierzemy trzysta golda i mamy w tym momencie cztery tysiące dwieście golda. A w sklepie nie mam żadnego Star Powera, bo powiem wam, że jak mam ponad cztery tysiące, czyli ponad dwa razy więcej niż Star Power, Star Power kosztuje, to sobie kupuję, jak mam jakiś w sklepie. Ale w tym momencie żadnego nie mam. Okej. I to już chyba by było wszystko w tym odcinku. Jest on dość krótki, ale myślę, że całkiem ciekawy. Naprawdę całkiem fajnie. Żeby taka drużyna legend to chyba nigdy takiej nie miałem. Okej. Bardzo fajnie. A więc dobra. Myślę, że już to jest oczywiście wszystko w tym odcinku. dziesięć, jedenaście to znaczy tysięcy wbite. Mam, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jak tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Oczywiście dzwoneczkiem polecam, bo wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu. Myślę, że podczas wakacji, jak nie będę na żadnym wyjeździe, co kilka dni, kilka razy w tygodniu będą te filmy się pojawiać, w zależności, czy będzie jakiś fajny temat do nagrania oczywiście, czy nie. A więc pa!